Cześć! Iga Świątek wróciła do gry w ramach turnieju pokazowego na Bliskim Wschodzie. Jedno spotkanie wygrała, jedno przegrała, dogrywkę też przegrała. Absurdalne są trochę zasady tej imprezy, ale jak wyglądała gra naszej tenisistki, to chyba najważniejsze. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. W Abu Zabi trwa turniej pokazowy, czyli nieoficjalny World Tennis League. To jest taki ostatni etap przygotowań do nowego sezonu 2025 w tenisie, który rusza w Australii 27 grudnia. Pierwsze zawody to będzie United Cup, turniej drużynowy i także turniej drużynowy odbywa się teraz właśnie na Bliskim Wschodzie od czwartku do 22 grudnia. Grają cztery drużyny. Nas interesował mecz Eagles kontra Kites, czyli w zespole Eagles m.in. Iga Świątek. I Polka rywalizowała w singlu z Jasmine Paolini. To był taki mecz rwany, widać, że z jednej strony obu tenisistkom bardzo zależało i nie czuć było atmosfery, tylko pokazówki, ale z drugiej strony patrząc na grę zawodniczek, to trudno było jakby pozbyć się wrażenia, że no nie grają na 100% możliwości do końca, popełniają czasami błędy przy ustawianiu się, aczkolwiek emocji nie brakowało, bo w tym pierwszym, jedynym secie Paolini prowadziła 5-2, lepiej na początku wyglądała, grała precyzyjniej, spokojniej, dobrze serwowała. Iga no nie bardzo była w stanie odnaleźć rytm na początku tej rywalizacji, ale ostatecznie ze stanu 2-5 wyszła na 7-5, grając pięknie do końca, uporządkując swoją grę, to na pewno popełniając coraz mniej błędów, poprawiła również podanie, dobrze grała na returnie, zwłaszcza w końcówce i w efekcie właśnie wygrała tego jednego seta, bo tutaj się gra w każdym meczu po jednym secie. Była jeszcze dogrywka, w której to jednak Włoszka okazała się lepsza, wygrała gema i to już wystarczyło, żeby jej zespół zwyciężył 25-20. Bo mówiąc o zasadach, to wygląda tak, że każdy mecz składa się właśnie z jednego seta i w dwa, czyli w dwóch meczach singlowych i także w dwóch gry podwójnej, mixed albo debel i wygrywa ta ekipa, która zgromadzi więcej gemów w trakcie czterech setów. A jeśli trzeba, to jeszcze jest właśnie rozgrywana dogrywka, jak tutaj było, no ale ostatecznie i tak zespół Igi Świątek okazał się gorszy. Do finału awansują dwie ekipy z czterech, które biorą udział w zawodach w Abu Zabi, które zdobędą najwięcej gemów. Czyli właśnie gemy są kluczowe. Jeśli chodzi o ten mecz, to ciekawy, bo Iga grała w końcówce poprzedniego sezonu 2024 właśnie z Paolini podczas turnieju drużynowego finałów Billie Jean King Cup w Maladze. W półfinale Polki grały z Włoszkami i wtedy Iga grała z Paolini, mając obok siebie Katarzynę Kawę, a Włoszka Sarę Errani. Przegrały niestety wtedy nasze tenisistki, mając piłki setowe chociażby w pierwszym secie.
A jeszcze wcześniej w ramach tego spotkania Iga grała z Paolini w singlu. Wtedy wygrała z Paolini. Tutaj także. Ciekaw jestem też, jak się zaprezentuje Paolini w przyszłym roku, tak mówiąc szczerze, bo teraz była rewelacją ostatnich miesięcy. Powinna wygrać nagrodę dla tenisistki, która poczyniła największy progres w 2024 roku. Ale czy będzie w stanie kontynuować tak dobrą dyspozycję? To nie jest wcale takie łatwe w przypadku tenisistek, które tak nagle objawiają się i poprawiają swoje wyniki, a pamiętajmy, że to jest zawodniczka, która zbliża się do 30. Nie jest wcale aż tak młoda. Co ciekawe, Jasmine zagrała w tym meczu czwartkowym aż 3 razy, bo zarówno w singlu, w deblu, o czym za chwilę, jak i także w mikście. Nie wyglądała jednak na zmęczoną. Widać, że też te mecze pokazowe nie kosztują zawodników aż tak wiele, zwłaszcza na tle emocjonalnym, psychicznym. Co do jeszcze samej gry, to może to nie był najpiękniejszy mecz, ale też trudno wyciągać jakieś wielkie wnioski, bo to są tylko mecze pokazowe. Uważam, że absolutnie nie należy się przejmować tym, że Iga zagrała tak czy inaczej. Gdzieś tam czytałem w trakcie tego meczu o regresie Igi, tak pisali kibice w mediach społecznościowych. Spokojnie, tutaj nie oceniajmy występu naszej tenisistki. Może ma jakieś elementy, które chce przećwiczyć właśnie na Bliskim Wschodzie razem z Wimem Fissettem. Wnioski to będzie można wyciągać dopiero po kilku miesiącach przyszłego sezonu. To była bardziej zabawa, aczkolwiek oczywiście szkoda, że zespół naszej tenisistki przegrał. W deblu Świątek grała z Badosą dzisiaj i okazały się gorsze od pary Paolini Simona Halep. Tutaj było 5-2 dla pary polsko-hiszpańskiej, ale niestety skończyło się 5-7. Paolini potwierdziła przede wszystkim, że jest najlepszą albo jedną z najlepszych deblistek na świecie w tym momencie. Świetna na returnie, bardzo dobra przy siatce, podkręciła tempo w końcówce meczu i zasłużenie razem z Halep okazały się lepsze. W innych meczach Aleksander Szewczenko, czyli ten, który zastąpił Huberta Hurkacza, przegrał z Kasperem Ruudem 4-6. Kazach, no na pewno dla niego to wyjątkowa okazja, żeby w ogóle móc zagrać w takim turnieju, gdzie grają największe gwiazdy, ale okazał się gorszy, a Badosa z kolei w mikście razem z Szewczenką przegrali z parą Jasmine Paolini, Casper Ruud, także 4-6. Były także emocje pozasportowe. W drugiej drużynie, czyli tej przeciwnej Idze Świątek, w składzie tej drużyny znalazła się Simona Halep i Nick Kyrgios, czyli dwójka tenisistów, którzy dość mocno krytykowali naszą zawodniczkę w ostatnich tygodniach w związku z jej sprawą dopingową. Obserwowałem, jak się będą zachowywali po meczach i Halep podała rękę Świątek. To było dość takie chłodne, może formalne pożegnanie, ale też było i też nie szukajmy tutaj może dziury w całym, absolutnie, aczkolwiek chociażby Paolini i Badosa może znają się lepiej, wyściskały się, nie tylko podały sobie rękę, ale także porozmawiały. Tutaj między Świątek a Halep nie było żadnych rozmów z tego, co przynajmniej kamery pokazały, Jednocześnie Świątek podała również rękę Kyrgiosowi. Tam też nie było może żadnych rozmów czy bardziej takich ciepłych pożegnań, ale ostatecznie też nie to jest najważniejsze, to jest tylko taki dodatek, o którym chciałem wspomnieć. W czwartek odbył się także mecz zespołu Falcons przeciwko Hawks i tutaj ta pierwsza ekipa wygrała 29-26. Garcia i Rybakina przegrały z Mirą Andriejewą i Aryną Sabalenką 6-7. Potem Rybakina przegrała z Sabalenką 6-7, chociaż już przegrywała 0-5. Wydawało się, że Aryna zupełnie zaprzepaści wielką przewagę. Ostatecznie jednak okazała się lepsza. Następnie Rublow z Szapowałowem przegrali z parą Nagal-Thompson. I Rublow w singlu pokonał Thompsona 7-5, potem jeszcze w dogrywce 2-0 i 10-6. Ostatecznie te zasady, tak jak mówię, są szalone, trudne tak naprawdę do zrozumienia, dlaczego muszą być aż tak skomplikowane, ale nieważne. Najważniejsze jest tutaj, że tenisiści mogą pograć, przygotować się do nowego sezonu, a Iga Świątek jutro prawdopodobnie zagra z Aryną Sabalenką w meczu, który wydaje się, że może być bardzo ciekawy. Ich spotkanie oficjalne dzisiaj zostało wybrane, to z Madrytu z kwietnia, meczem roku WTA. I tutaj chyba nie mamy wątpliwości, panie rozegrały kapitalny pojedynek w stolicy Hiszpanii. Górą była wtedy Polka, ale po trzech zaciętych setach. Piękny mecz, piękny pokaz walki, kobiecej rywalizacji i reklamy dla rozgrywek WTA. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ Igi Świątek dzisiaj w czwartek w tej pokazówce w Abu Zabi. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.